Dla mnie lekkoatletyka jest pasją. Codziennie lubię chodzić na treningi. Bardzo w tym się wczułam i od siedmiu lat trenuję. Mam na imię Weronika, mam lat trzynaście, moją pasją jest lekkoatletyka, ale jeszcze inne sporty. Mam pasję motoryzacja i piłka nożna. Motoryzację mam po tacie, bo tata przeważnie mnie brał do garażu i trochę tam robiliśmy. Spotkałam trenera w Biedronce i od tego się zaczęło, że kilka lat trenuję i przychodzę tutaj na treningi. Treningi w tygodniu są dwa razy, jeszcze w szkole no to trzy. Byłam na trzech zawodach w Tarnowie i dwa razy w Kozienicach. Wspomnienia zawsze z zawodów są bardzo miłe. Mam medali z cztery, dwa z Tarnowa za dysk i oszczep i z Kozienic kula i bieganie.
Nazywam się Jarosław Gołębiowski, jestem trenerem lekkiej atletyki w Starcie Białystok. Odpowiadam za grupę osób ze schorzeniami narządu ruchu. Wśród nas trenuje bardzo młoda zawodniczka Weronika Płoszkiewicz, która specjalizuje się w rzutach kula, dysk, oszczep. Trenuje z nami od czterech lat, jest już posiadaczką kilku medali na Mistrzostwach Polski juniorów, no i wiążemy z nią naprawdę spore, spore nadzieje na, na, na jej dobry rozwój i, i sukcesy w przyszłości.
Pasji zawdzięczam to, że poznałam nowych znajomych z innych miast i na treningach jeszcze poznałam dużo ludzi bardzo miłych, którzy mi nieraz pomagają. Przy tym prostuję kręgosłup. Wiążę przyszłość z pasją, chcę ją rozwijać bardziej i chcę w przyszłości więcej jeździć na zawody. Teraz bardzo dużo się uczę, żeby być w przyszłości trenerem lekkoatletyki. Jak usłyszę, że ktoś lubi sport, to od razu chcę pomóc w jakiś sposób i zawsze pomagam. Zachęcam ludzi, żeby w sporcie się spełniali. Po prostu wszystkim chcę pomóc, żeby mieli jakąś pasję.